No, witajcie w kolejnym odcinku. Tamten już był wystarczająco długi, żeby go obciąć. No i tak, i zdenerwowałem się ostatnio, gdyż biją mnie wszędzie. <laughs> Ojej, tutaj muszę wysłać swoją flotę. Tylko gdzie ja ją mam? To jest pytanie. Dobra, tutaj mam jedną. Mm. Wyślę ich na, najpierw. Teraz płyńcie tutaj, żeby odbić ten port. Mm, jeden, ale za to jaki? O, tutaj możemy sobie chyba tą świątynię Nikę zrobić. O kurde. I wiecie co? Ale armię tam ma. I sobie tutaj zrobię też właśnie armię, którą wspomogę. Na razie będę bronił się, bo oni coś tu, coś tu za dużo tych armii mają koło mnie. O. Dobra. Bo nie będę tego żałował. Tutaj mam, o, tutaj mam aż dwa. Mhm. Macedonia. Dobra. To kurde, idą tu za mną. Na razie ich tu wpakuję, ale ja widzę, że ja się tutaj w ogóle nie mam czym bronić. W razie ataku, bo to właściwie same chłopy są. Uhu. Zrobię sobie tak. Wydajemy kasę na e, wojsko. Niskie są i możemy liceum. Chyba tak, chyba liceum będzie najrozsądniejszym budową, budynkiem. Tutaj mam cały czas ogromną armię. Czy coś, żebym mógł teoretycznie panować nad tą częścią Afryki. Mhm. Mm. Dobra, chyba będę kończył tą turę. Tutaj to samo. Wielkie mam te wszystkie armie w tych miastach, ale cały czas coś nie pasuje im. Co to są? Skąd to się jeszcze tu bierze, to ja nie wiem.
Hmm. Nie wiem, mam nadzieję, że nie będę yy, żałował. Dobra. Jako tako, tylko żebym teraz tego nie stracił, głupio. O, o, no i zobacz, ich to zadowala. Nie to jest, nie to, co jest tam. Tych sobie wyślę. Dobra, my, właściwie to ich zostawię i zaraz to sobie jakoś mm, ładnie rozłożę, jak ich chcę mieć. E, chciałbym gdzieś tu mieć wreszcie dużą armię na tych, na tej części, e, na tej części, nie wiem, półkuli. Półkuli. <clears throat> Żeby tej, tą Dację też trochę jednak pomęczyć, bo oni mnie biją cały czas. Ja w ogóle nie kontratakuję, daję się bić. Eee, to mogę zrobić koniec tury. Tak, jak najbardziej. Hmm. Ciekawe, co Macedonia robi. Mam nadzieję, że się na mnie szykuje, bo tam naprawdę mieli wielką armię. Ale widzę, że tutaj... O, nie, jednak są. Nie jest ciekawe. Zamiast e, mieć coraz więcej tych e, prowincji, to mam ich coraz mniej właściwie. E, ranking własny, wszystkie frakcje wrogów są przetrwałe. Pięć najlepszych. Frakcje sąsiadujące, własne. Mhm, weźmy sobie tak, wojskowy, produkcji. No niby mam najwięcej wojsk, ale to się w ogóle nie przekłada na to, że ja jakoś kontroluję tą bitwę, te, te wojny, bo ja co prawda je wygrywam, ale... Ale, ale, ale i tak... Gano trzydzieści dwa tysiące. Sobie, wiecie co, zrobię sobie chyba mały eksperyment. Hmm. Nawet na kulturę mi zbytnio nie daje. Hmm. Tutaj się robi, tutaj się robi. Wpływy dziewiętnaście, ja pierdzielę. Tutaj sobie świątynię zrobimy. Aha, to jest wrogane.
Co tutaj? Co to się robi? No, tak. Yy... Właściwie to co jest moją stolicą? Sparta chyba. Chcę zobaczyć Sparta, populacja. No, co by się stało, gdybym zamienił sobie... Nie wiem, czy to jest taka możliwość właściwie. Właśnie jako stolica. Gdzie to jest? Yy. Bo mm, zauważyłem, że korupcja jest ogromna. dwadzieścia trzy tysiące. Zaryzykuję chyba. Tylko nie wiem, czy tu... dwadzieścia siedem tysięcy, no właśnie. No właśnie. I teraz jak wygląda? Mm, to zadowolenie ogólne. Jest dużo gorzej chyba. Jest chyba dużo gorzej. Tutaj jest dużo gorzej na pewno. O, tutaj już jest teraz lepiej. A gdyby na przykład taki Kroton by był moją stolicą. Terman, co tu jest nie tak? Dajmy na niskim na razie. Dynodeion. I do tego dajmy na to władze ciał. Sparta się nie burzy, nic tu mi się... Tu jest z kolei okropnie teraz. Ojejku, jejku, jejku. Hmm. <clears throat> Gdyby... Aha, Kroton nie jest. Jak to wygląda na dole? I jak z kasą? Tylko dwadzieścia tysięcy, to już jest duży plus. Weźmy sobie ich. No Jezuniu, co ja robię? Mm, tak i tak. Okej. Okay. O, cyk. dwadzieścia siedem tysięcy. A, jeszcze zobaczymy sobie tylko Ateny i... E, Ateny, Ateny i finanse dwadzieścia cztery tysiące. Dobra, to wiecie co? Póki co sobie zostawię ten Kroton. Zobaczę, jak to będzie wszystko przebiegać, bo tu widzę, że a, teraz mam chyba w Krotonie. Kurde.
Hmm, teraz mam troszkę mniejsze. Raz. Dobra, wiecie co, nie będę na razie kombinował. Najwyżej sobie pokombinuję poza nagraniem. Eee, tak. Tutaj naszego generała bierzemy na pewno. Ustawię sobie co chwilę wieżyczki. Wszystko mój teren na razie, po czym chodzę. Nawet te porty są moje. Ciekawe dość. Nie mam tutaj konnicy, przyda mi się na pewno jeden chociaż oddział. Mm, tak, jak tutaj z tymi moimi jednostkami? Powoli się powoli robią. Chyba możemy od razu kończyć. Czyżby już nie było Kartaginy? No, no musi być, bo przed chwilą byli najbogatszą frakcją. Co my tu mamy? Mhm. Kurde, powiedzcie mi, czy ja mam wam pokazywać te bitwy, które są, tak często się powtarzają, bo naprawdę nie wiem, bo wydaje mi się, że to jest nudne już. Napiszcie mi w komentarzach, co sądzicie o tym, czy jest w ogóle sens, żeby wam pokazywał trzysta razy praktycznie identyczne bitwy. Bo mnie by naprawdę to już nudziło. Dobra, czy my mamy jakiś miotacz? Chyba nie będziemy tu mieli. No nie, nie mamy nic. Chyba się jeszcze tu właściwie nie broniłem, wiecie co? Chyba nie, chyba jeszcze tutaj nie miałem okazji się bronić. O Jezu, ale same niedobitki. Dobra. Tak, jedynka. No, no dalej co jest? Kurde, raz. Eee. No tylko w drugą stronę. Fuck no. Ja nie wierzę. Zdenerwować się idzie.
Nie muszę ich ustawić. No i <laughs> jak się nie wkurzyć. A, dobra. To będzie dwójka. Postawię tych. Mhm. Eee, tu postawię sobie tych. Z kolei. Te trzy oddziały będą asekurujące. Okej. Co tu ma? O, trochę tego ma. I znowu tych łuczników, bo nawet trzy oddziały. Trzy. <coughs> Przepraszam. Trzy, cztery. Tu mają kolejny łuczników oddział. Miazga. A mi nie zostało nic, tylko się bronić. Nawet nie ma co na nich atakować. Hmm. Dobra, czyli tu pójdą. Hmm. Czy tutaj pójdą? No też duże szanse są. Tutaj nie wiem, czy było sens postawię. Aha, nawet nie postawiłem. Mhm. Dobra, już wszystko jest. Chociaż tak w razie co idźcie. Właśnie. Mam nadzieję, że się wszystko tędy posypie. Że nie będą żadnych tutaj mi planowali. No. Idę normalnie na żywioł. Dobra, czyli co? Jeszcze ten oddziałek tutaj. Kurde. Dobra. Co, co my tu mamy? sześć, osiem, siedem, dziewięć. Dobra, zobaczymy. Powinni sobie poradzić, tylko że ich jest trochę więcej. Mhm. Brama już jest yy, rozwalona. Biegnijcie. O kurde. No. No, także pamiętajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy ja mam wam to ciągle pokazywać.
Mhm. Dobra, dobra, na razie wyrównane. Oj, dostaję, chyba dostaję po dupie. Coś tak dostaję. Płoną budynki, nie no. Nie wiem, czy on ma generała, czy nie ma, ale chyba na razie przegrywają moi. Chociaż nie, wyrównało się teraz. <clears throat> Wiecie co? Jeszcze tych chyba nie będę na razie ryzykował, wezmę ich sobie tutaj. Tutaj nad, po tej linii prostej oni zostaną wystrzelani przez łuczników. Mhm. Zobaczcie, jak oni tu wszyscy idą praktycznie dołem. Kurde, gdybym miał jeszcze generała, to bym się czuł pewniej. Troszkę. Teraz niszczy mi wszystko. O ja, ale centralnie dostał. Headshot. Wszedł. Ewentualnie może być tak, że ja wam po prostu będę pokazywał bitwy, które przegrałem, nie? A te wygrane już nie. Kto wie, czy ja tego nie przegram. Mhm. Łucznicy? Nie, zwykłe. Dobra, oni tu w ogóle nie mają szans. Będę się tutaj boję. Co to będzie? Co to będzie? To jest też faraona, jest pikanie. Dobra, piętnaście, dziewięć, dziesięć, dwadzieścia trzy. piętnaście, dziewiętnaście chyba, nie dziewięć. Wy się już tam nie pakujcie. Aha, tu idziecie, okej. Wy tam biec. Kurde, no będzie nieciekawe, jeśli przegram tę bitwę. czternaście do osiemnastu procent. Właściwie mogłem tutaj zrobić półkole takiej tutaj i też by było dobrze, kto wie, czy nie lepiej. Tu idą łucznicy, idzie jeden oddział, idzie drugi i idzie trzeci. Hmm. No i co, uciekli tamci. O kurde. Jak? osiemnaście do dwudziestu jeden. No niby cały czas wygrywam, ale są tak minimalne różnice. O Jezu. Zlew się zapchał.
Aha. Te dwa oddziały na szarży, niech tam się wbiją, a ten jeden normalnie. Właściwie to wy też chyba możecie normalnie. Mhm. Tutaj w miarę ładnie, ale po tej stronie jest nie, nieco gorzej. O, zróbmy tak, o kurde, płonie mi tu wszystko. Brzydko, brzydko. O, dobra, dobra. Tutaj widzę łucznicy wolą szarżować. Z łucznikami tymi to jest problem zawsze. Mhm. No i tu generał się już zaczyna. Doszli, doszli daleko. No nieciekawie wam powiem. O, dobra, jestem, musiałem zawartość nosa trochę zmniejszyć. Eee, szczęście był z tym... A, jeszcze tu mam jeden oddział. Dobra, no to wy też tu biegnijcie. I tutaj jeszcze jeden. No to wy też możecie właściwie biec. Generała bym chciał wycofać w takim razie. Zapomniałem o tych trzech oddziałach. Mhm. Okej. Dobra, dobra, dobra. Może nawet nie jest tak źle wtedy. Zapomniałem o tych oddziałach całkowicie. No ci tu sobie idealnie wręcz radzą. Całe szczęście, że komputer jest głupi i nie strzela tymi łukami. Nawet tych bym mógł nieźle po, po, po tego potaranować. Wszystkie trzymają. Mhm, dobra. Zrobię teraz sobie z was grupę. Sam nie wiem, czy oni mają walczyć. Właściwie tutaj stoją tak na falangę dobrze. Co tu się dzieje? Myślałem, że płoną od tego. Od ognia, że się palą, ale przewidziałem się. Przewińmy trochę szybciej, niech ktoś toczy. Ten oddziałek idealny tu. Ten troszeczkę gorzej, ale o, teraz mi odsapnie. Uciekajcie. Jesteście piekielnie zmęczeni, podejrzewam. Okej. I co teraz zrobicie? Głupcy. Ale ściana włóczni. Przez to się nic nie przebije. Żadna armia świata by się nie przebijała przez moje oddziały.
Jeszcze gdyby tak Spartanie stali, to już w ogóle. Mhm. Ile tam ich padło? No tylko dwa procent więcej, ale myślę, że wiadomo jest z jakiej przyczyny tylko. Dobra, tych już zacznę do przodu przenosić. Wezmę sobie też tych tutaj. <coughs> Przepraszam. Okej. No i tu się już cofają wszystko. Czyli co, została tylko ta armia tutaj. Mhm. U, dobra. To wiecie co? Teraz, teraz bym chciał ten jeden oddział przynajmniej sobie ustawić tu. Ten tu. Ten tu. I tak. Wszystko na szybkości musi być. Mhm. I tak sobie tam ci ładnie poradzili. Mam nadzieję, że ci również sobie tak poradzą. Dobrze, to będzie ładnie. Ci tu wracają, ale zostawiłem tutaj aż dwa oddziały. To jest chyba nawet za dużo. Jeden by sobie chyba specjalnie dobrze poradził. Coś słyszę, że strzela. To chyba te rydwany, tak. Mhm. Mhm. Dobra, przewijajmy, przewijajmy może. Okej. Wracajcie jednak. Jednak wracajcie. Nie ma sensu, żebyście się tam wciskali. Wszyscy mają falangę tu. Wszyscy mieć powinni. Tutaj dostają trochę od strzału. Nie wiem, czy oni. Ta, to oni zaczęli strzelać po prostu do nas. No zobaczcie, jak to wygląda. Chyba nie ma sensu. Muszę, muszę nimi wyjść, bo po prostu zostanę zmie- zmieciony. Dobrze, te rydwany trochę ich zakłócą. Całe szczęście. Mhm. Jak tu? Dobra, tu sobie wezmę ten oddział. Też nie dawajcie się bez sensu obstrzeliwać, bo kolejnego ataku już mogę nie przetrwać. Mhm.
Dobrze, dobrze, ładnie, ładnie. Wyciąć w pień to ścierwo. No tu już sobie raczej poradzą, tak mi się wydaje. A co tu? Co tu jest? O, dobra, dobra, od razu idźcie na tych. Dobrze. Pół miasta mi zniszczyli. Sukinkotki. Mhm. Zwalcie im to. Znaczy zabicie ich. O kurde. Tu jest też problem. No widzicie, że jest nieciekawie. No już raz miałem problem z tymi właśnie łucznikami. Prawda, to jest dość duża przewaga liczebna, także sobie poradzą raczej. Dobra, i teraz chcę ich wyciąć w pień. A to już sobie, a, na pełnej szybkości. Nawet wiecie co? A gdzie jest ten oddział właśnie jest? Co to? Dobra, tych sobie mogę odpuścić, ale na tych na pewno szarżę. <clears throat> Fajnie biegną. Ui, ui, a, o, ui, ui, a, a. Nie powiem, ale model biegania jest dość nawet fajny. Mhm, i wbić się w nich. Podeptajcie ich. Zdeptajcie ich butami. Dobrze, dobrze, dobrze. Jaki sprinter. Dobra. Wycofaj się. No. No, co prawda wygraliśmy, ale powiem wam szczerze, że to było takie zwycięstwo naciągnięte dość. Ledwo co. Muszę tu wzmocnić obronę. A najlepiej to bym, kurde, jakoś skontrował. No tylko właśnie widzicie, ja nie mam nawet możliwości kontratakowania jakoś. Eee, po prostu od razu atakowany, nie? No i teraz tu mamy dwa do trzech na minusie. Mm. No co, to tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki za obejrzenie. Wypowiedzcie się na temat tych bitew, czy mam pokazywać te wygrane, bo te przegrane jeszcze mogę pokazywać właściwie. No i co? To wszystko. Na